Działając z rozpędu, machnąłem właśnie drugi odcinek. Druga część tematu o butach. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam. Hejo. Tak szybko na bieżąco staram się dzisiaj wrzucić jeszcze jeden film. To jest ten właśnie, który teraz kręcimy. No tam się wkradł niestety mi mały błąd, ponieważ buty, są takie buty, które posiadają haczyk na języku do steptutów, ale przeważnie steptuty po, po, posiadają haczyk na sobie, żeby zaczepić je haczykiem za sznurowadła. Ale są też buty takie z haczykami. No i teraz chciałbym wam opowiedzieć o butach, których najczęściej się używa, nie? Bo rzadko kto, chyba że faktycznie jest notory-, notorycznym górołazem, to on będzie chodził i będzie szybko zużywał buty i tak dalej. No bo się nie oszukujmy, ale chodząc po górach, to buty się zużywają szybciej niż byśmy chodzili po lesie. Czyli chciałbym wam opowiedzieć, na co zwrócić uwagę przy zakupie treków. No, na pierwszy rzut pójdzie ten model, który mam. Jest to model zupełnie całkowicie cywilny, aczkolwiek wygląda jak fason mają wojskowy, nie? A wystarczyło, wiecie co? Wystarczyło, że są sznurowane do samej góry i, i wysokości za, za kostkę. I już przypominają wojskowe. Żeby iść dalej w, tą, w tym kierunku Greyman, to nie da rady. Bo nawet teraz, jak widzicie, właśnie cywilne buty wyglądają jak wojskowe. Chyba żebyście brali kalosze albo jakieś inne dziadostwo. Na co zwracamy uwagę przy zakupie tych butów? Już wspomniałem. Nie, na, nie za głęboki protektor, żeby nie, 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 nie nabierać błota, nie, nie ciągnąć śladów ze sobą, robić głębokich. Takiej średniej głębokości bieżnik. Wysoko podklejony czubek nosek i wysoka pięta. Ta jest tutaj, do tego jest gumowana. Tu oprócz tego jeszcze jest podwójna łatka taka wszyta na pięcie. I jest zrobiona taka, że tak powiem, Takie przewężenie, że w razie gdyby się okazało, że noga się wygięła w drugą stronę, znaczy stopa tam pracuje w obydwie strony, to one się tutaj nie przełamią za szybko. Ale wkładanie na szybko, tak jak mówiłem wcześniej, wkładanie szybkiego, na szybkiego, na szyb-, na szybko buta, bez sznurowania, zadeptywanie tych pięt doprowadzi do tego, że pękną tutaj i od środka będzie, wyjdzie plastik i będzie was kaleczył, nie? Ale buty są wysoko podklejone, są podwójne łatki, wzmocnienia. Ten but akurat ma bardzo dużo przeszyć. Pamiętajcie, żebyście obejrzeli go dokładnie. Czym więcej przeszyć, tym będzie mocniejszy. Zwróćcie uwagę też na to, w którym miejscu się zgina i czy w tym miejscu akurat też jest wzmocniony. Weźcie nawet sobie, spróbujcie na nodze, czy, czy na taborecie, czy tam w przymierzalni, czy gdzieś. Sprawdźcie. Ściśnijcie kostki tutaj. Czy nie ma wystających elementów plastikowych, bo czasami są wkładki takie plastikowe wszyte pod piankę. No i sprawdźcie, jaka jest wyściółka. Włóżcie rękę do samych palców, do samych paluchów. Jeżeli będziecie czuli komfort pod palcami, palce są delikatniejsze niż stopa trochę z wierzchu. Opuszki palców są delikatniejsze niż stopa w środku. Stopa może nie poczuć i może będzie skaleczona za którymś tam razem, tak? Będą się szybciej przecierały skarpety, będą, będą się szybciej niszczyły wkładki. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Zwróćcie uwagę, że jeżeli mają spra-, spra-, spełniać swoją, swoje zadanie, to takie buty trekkingowe do lasu na przykład, powinien być język wszyty jak najwyżej. Czym wyżej wszyty język, tym bardziej będzie go zabezpieczał przed dostaniem się tam wilgoci, błota, trawy mokrej i tak dalej. A to już wiecie sami, nie? Wzmocnienia na kostkach też mówiłem. Ten model jest tak specyficzny, ale to tylko przez to właśnie, że potrzebuję taki, bo działam tylko jedną ręką. Jest sznurowany z przodu, normalnie, tradycyjnie, czyli sznurowuję buta do końca i na koniec sznurowania zaciągam jeszcze zamek. Pyk. Wszystko kontruję jeszcze nakładką z rzepem.
Taki but jest dla mnie jest super, bo ja po prostu nawet bez używania dwóch rąk jestem w stanie go ubrać. Czy na jedną, czy na drugą nogę. Jeżeli jest zasznur-, jest zasznurowany, to nie muszę na siłę go wciskać i niszczyć tej, tej pięty, piętki, tak? Tylko zasuwam z boku zamek, wsuwam nogę i zasuwam z boku zamek. Ale to w moim przypadku wy może nie będziecie potrzebowali takich udogodnień, nie? Taki but, żeby się nie rzucał w oczy, że na przykład jesteście tam jacyś taktyczni i możecie posiadać jakieś zasoby. Chodzi właśnie o ten styl ubierania się typu Greyman. Zawsze możecie kupić takie same, ale czarne na przykład, albo brązowe. To samo tyczy się tych lobów zefirów, o których mówiłem wcześniej. Przecież one nie muszą być taktyczne, piaskowe, nie? No bo po co muszą być? Nie muszą. Czarne też są fajne i spełniają swoją, swoje właściwości, takie, takie, tak, tak, tak samo czarne jak i piaskowe, i czy zielone. Kolor tak naprawdę nie ma nic wspólnego z, z funkcjonalnością. Sprawdźcie sami i czasami odpuśćcie sobie taktyczność na konto tego, że będziecie po prostu mniej widoczni w tłumie, nie? Dobra, omówię teraz te drugie budki fajne. H X-y. Tu jest podobna sytuacja. Buty są naprawdę, są petarda wykończone. Są dookoła przeszyte i to dwa szwy mają. Szew jest podklejony, zabezpieczony. Wysoka pięta. Tutaj też jest kryza na zamek od nart. Noski bardzo wysoko gumowane. Widać, proszę, patrzcie. No i czubek buta jest zadarty do góry, że przy chodzeniu, nawet przy, przy zadarciu gdzieś o kamień, nic nie zrobimy, nie oberwiemy czubków palców, nie? Sznurowany jest na skówki. To są takie skówki na nity z oczkami pod sznurówki. To się bardzo szybko sznuruje. Bardzo szybko się rozsznurowuje. Jedyny tylko mankament jest taki, że Szybko łapią jakieś drzazgi, gliwy i tak dalej, nie? Ale to tam pomijając. Komfort jest ważniejszy niż takie pierdoły, nie? Również są bardzo wysoko podszyte. Język jest prawie do samej góry szyty, co ogranicza nam dostawanie się wilgoci do środka. I na to musicie koniecznie zwracać uwagę. Tak, tak samo przy jednych, jak i przy drugich, nie? To jeszcze chciałem wam powiedzieć. Są takie modele skarpet, takich cieniutkich, neoprenowych, to musicie poszukać w specjalistycznych sklepach, takich górskich, które, aha, jeżeli chcecie używać takich skarpet, to musicie wziąć buty co najmniej o pół rozmiaru, nawet o rozmiar większe, bo pianka neoprenowa nie jest wcale taka cieniutka jak zwykła skarpeta. I jak ją stosować? Ubieramy cieniutką skarpetę na nogę, ubieramy skarpetę neoprenową na wierzch i na tą neoprenową ubieramy kolejną skarpetkę, która dociśnie całość. Neopren spowoduje nam, że jeżeli noga będzie oddychała, będzie cyrkulować na powietrze. Wychodzić poza neopren, przez tą cieniutką skarpetkę, wchodzić do neoprenu i w górnej części neoprenu będzie się kumulować. Może być w postaci soli. Ci, którzy dużo łażą i używali wojskowych skórzanych butów albo w ogóle skórzanych, po długich wędrówkach na butach wychodzi sól. Dobrze tą sól jest zmyć ciepłą wodą z, z płynem, z płynem do mycia naczyń, pianeczką umyć elegancko butki i szmatką wytrzeć do sucha, odstawić do wyschnięcia, nie, nie do kalor, pod kaloryfer, dlatego że skóra wilgotna, ona pracuje, rozciąga się i przy takim szybkim schnięciu, stygnięciu zacznie się skurczać i zmienia, zmieni się w zasadzie się zmieni, zmieni się faktura tej skóry. To po pierwsze, a po drugie zmienią się wszystkie parametry. Zacznie się ściągać i wyginać i będzie nieprzewidywalna tak naprawdę. Się może okazać, że po takim suszeniu przy kaloryferze wkładacie nogę do buta i o matko, co to, nie mój but? Tak może być. Wtedy łatwo o obtarcia i jest dramat, nie? Bo to szkoda butów.
No nogi nie szkoda, szkoda, szkoda też, też szkoda nogi. Dlatego pamiętajcie, żebyście nie suszyli przy kaloryferach w żadnym wypadku. Najlepszym, najlepszą suszarką, pamiętam, moja babcia mówiła zawsze, najlepszą suszarką kiedyś było bardzo dużo gazet. Ludzie czytali gazety papierowe. Gniotło się w kulki i wkładało się do butów. I zostawiało na noc. I przez noc potrafiły gazety wyciągnąć wilgoć z buta. Jeżeli już osuszymy taki bucik, stał sobie ileś tam, nie wiem, no do, do, do wyschnięcia. Tak. Nacieramy go parafiną. Na wierzch nacieramy go pastą przeznaczoną do tego rodzaju butów, bo, bo to bo nie do każdego buta się stosuje te same, te same pasty. Są do nobuku, są do, do Gore-Texu, są do innych butów skórzanych z membraną, są różne, najprzeróżniejsze. Są preparaty takie w sprayu, które się tylko psiknie, odstawiam na godzinkę i mogę ubrać nogę i mogę śmigać dalej, nie? Pamiętajcie, żeby nie zapuścić butów. Co to znaczy zapuścić? Żeby nie doprowadzić do tego, żeby były starte czubki, niezapastowane, niezabezpieczone, że one się aż same w sobie poddadzą się, puszczają, wtedy rdzewieją oczka te, o których mówiłem. Tak można bardzo szybko buty zniszczyć. Albo mi się nie chce, bo jestem zmęczony, a co tam, to, to tylko buty, nic nie będzie, nie? No właśnie, nie ma takiego czegoś. Tak samo jest, tak już kiedyś mówiłem, z całym sprzętem, którego używacie. Sprzęt powinien być po wykonaniu zadania swojego, musi być tak przygotowany, żeby można było go... Dobra, wracam na przykład dzisiaj rano z tam dwu czy trzydniowego wypadu. Rano mi się spać chce tak, po takiej nocy nieprzespanej, gdzieś tam w terenie. Przychodzę, ściągam buty, zdrzemnę się, ale wstaję, pierwsze co zrobię, czyszczę, porządkuję sprzęt, przygotowuję, żebym nawet wieczorem mógł już ubrać to samo, wykorzystać każdy element wyposażenia i zrobić dzidę na przykład, bo to nie wiadomo, czy czasami coś się nie, nie wykrzaczy na mnie i nie będziecie musieli ubrać tych butów i wsadzić tego sprzętu, którego korzystaliście w, w nocy.
Wykorzystać jeszcze raz. Więc wszystko musi być w gotowości. Taki sprzęt powinien cały czas, on powinien czekać na Was. Tak powinno to wyglądać. Ten sprzęt, którym dysponujecie, to, to jest, cały czas jest w oczekiwaniu. Jest w gotowości. Dobra, na razie to będzie tyle o butach. Będzie o skarpetkach i o piankach do, but, do butów, wkładkach. Ja poszukam troszeczkę materiałów i zrobię następny odcinek. To byłby na, na razie ostatni na dzisiaj. Jest to odcinek drugi, nie ostatni. I zapraszam na następny.